Daleko jeszcze? Daleko jeszcze? <laughs> Żartowałem, ale poważnie. Daleko? Wiesz, co ja myślę? Powinniśmy założyć zespół. Mamy jakieś gęśliki czy coś tam? Mogą być dudy.
Coś tu śmierdzi.
Możliwe, że ja jeszcze nie do końca przetrawiłem to całe zaproszenie. Przepraszam.
Ośle!
No wiem, przepraszam, Shrek. Hej, co to jest? Ten dzidek właśnie zarąbał nam koło.
Zobaczę, co jest grane.
Shrek, błagam cię, nie idź tam. Słyszałeś, co żona mówiła? To może być, no, no, no ten, no podstęp.
Poradzę sobie, jestem ogrem. Chyba że sam poniesiesz nasze bagaże.
No więc mówię ci, idź i bez koła nie wracaj, a tym drzewem się nie przejmuj, samo się przewróciło. Wszystko gra.
Zbóje! Shrek, pomogę ci.
Nie, nie zostawiaj mnie. Niech mnie ktoś przytuli. A zresztą Shrek sobie poradzi, no zobacz. Kliknij lewym przyciskiem myszy, żeby zadać cios. Ilekroć cię uderzą, zbóje zabierają ci złoto. Możesz je odzyskać, spuszczając im manto.
Uwaga, może boleć?
Kliknij dwukrotnie lewym przyciskiem myszki, żeby wykonać podwójne uderzenie.
Au!
Lewy przycisk myszki. Dwa razy. Skup się, Shrek. Trzykrotnie kliknij lewym przyciskiem myszy, a wyprowadzisz atak specjalny.
Ha.
Nie obcyngalaj się, Shrek. Idź na całość.
Grubas! Au!
Kolejna anonimowa ofiara.
Wiedziałem, że się uda. Nieźle, jak na pierwszą akcję.
Tak jest! Załatw ich, Shrek!
Ale jesteś silny, kochanie.
No dalej, Shrek!
Spuść im manto!
Musisz ich wszystkich sprać albo pożegnaj się z kołem.
Co, nie dajesz rady?
O tak!
Ne, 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 ne.
Może trochę przesadziłem.
Nie masz szans. Bez koła daleko nie zajedziemy. O, Shrek, rządzisz, stary. Kolesie pryskali we wszystkich kierunkach. Najpierw z bańki, potem z kopa, a koleś, matko, mój staw kolanowy, co za ból.
No dobra, koło mamy z powrotem. Za chwilę ciąg dalszy przemiłej podróży.
Hej, Shrek, coś jakby się trochę zmachałeś. Weź, zakończ na zdrowie. Może potem uzupełnimy zapasy. Teraz trzeba pozbyć się tej zapory.
Czy coś jeszcze pójdzie dzisiaj nie tak?
Spokojnie, Shrek, na wszystko znajdzie się rozwiązanie. Te belki wyglądają tak bardziej rachitycznie. Jak znam życie, to jak ostro przywalisz, rozlecą się w drobny mak. No, śmiało, kawaler!
No i dobra, nie róbmy draki, jedziemy dalej. Za siedmiogórogród czeka! Jedziemy!
Nie da się ukryć. Jedziemy.
Wreszcie nasi bohaterowie dotarli do Zasiedmiogórogrodu. Rodzice Fiony aż drżeli z niecierpliwości. Ciekawe, jak też wygląda mąż naszej córki. Mówiąc oględnie, Shrek nie do końca spełnił ich oczekiwania.
Stary, ile to będzie trwać? Jak ktoś to będzie chciał czytać, to se kupi książkę, jasne?
Kolacja zapoznawcza niespecjalnie się udała. Król i Shrek skoczyli sobie do gardeł.
Fiona bardzo to przeżyła.
I wtedy pojawiła się wróżka chrzestna.
Ty, Karol, wiesz co? Ja już resztę opowiem. Wróżka coś w stylu, że hojtnij się z moim synalkiem księciem z bajki, to będziesz piękna i tak dalej. A Fiona jej na to, weź spadaj na drzewo. Dlaczego? Bo kochała Shreka. No to ta stara raszpla polazła do króla i zaczęła go szantażować.
Król zaprosił Shreka na polowanie, ale to był tylko pretekst, żeby zwabić go do lasu.
Ja oczywiście wyczułem, co się święci i podłączyłem się pod ten spacerek w charakterze wsparcia. Gdzie ich wszystkich wywiało? Stary, uwielbiam polowania. Zobaczysz, będzie cudnie. Tylko gdzie oni są?
Nie wiem. Król miał czekać pod jakimś drzewem.
A, ta, jasne, pod drzewem. No to fajnie, bo ile w tym lesie może być drzew? Jakieś cztery miliony? Powiem więcej, drzew jest tu tyle, że nie widać lasu.
Czy ja wiem? Pewnie gdzieś tu jest.
Też masz wrażenie, że ktoś się nam przygląda? O, co to było?
Ośle, wątpię, żebyś w tym lesie spotkał coś gorszego od ogra.
A, ogry! Gdzie?
O Boże. Hop, hop! Jest tu kto? Nie, no teraz to coś widziałem. Jest tu kto?
No tak, bardzo śmieszne. Strasznie się boję, naprawdę.
Sprawdzę, co jest grane. Ty idź, potem cię dogonię. Jak spotkasz króla, powiedz, żeby chwilę zaczekał.
No dobra, byle szybko, żebyś się beze mnie nie bał czy coś. Ja będę brnął dalej, dalej i dalej, a co? Nie straszna mi mroczna gęstwina posępnej puszczy, bo rumakiem jest. Szaszlachem. Co to było?